Cześć, witajcie. Tym razem chciałbym podzielić się z Wami moimi przemyśleniami, moją opinią w zasadzie na temat takich kamizelek odblaskowych motocyklowych, bo jeżdżę w takiej kamizelce, jak widać na filmie, no i chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego w niej jeżdżę oraz ewentualnie co mi w niej przeszkadza. Więc może zacznę od tych wad, bo w sumie są one raptem dwie w mojej opinii. Po pierwsze, no wygląda to trochę gorzej, chociaż to kwestia gustu, bo fajne są kurtki motocyklowe w różnym stylu, no i taka kamizelka trochę ten styl psuje. A po drugie, mimo że ona jest tam siatkowana, to jednak ten przepływ powietrza, zwłaszcza latem, jest mniejszy i troszeczkę jednak pogarsza tą wentylację. Więc to są takie dwie wady moim zdaniem. Ale przejdźmy do zalet, bo przede wszystkim ja jeżdżę w tej kamizelce, ponieważ jestem bardzo dobrze widoczny. Ona jest taka aż oczojebitnie widoczna. Ja wiem, że kurtki motocyklowe mają swoje odblaski, ale jednak ta kamizelka jest na tyle oczojebitna, że odczuwam różnicę, kiedy mam ją założoną, a kiedy nie mam jej założonej. Mianowicie wielokrotnie zdarzyło mi się, że ktoś wyprzedza na pałę prosto na czoło z naprzeciwka i powiem Wam, że takie sytuacje mam znacznie rzadziej, kiedy mam tą kamizelkę. I może to jest jakiś przypadek, może żyję w jakiejś bańce informacyjnej swojej, ale naprawdę zauważam różnicę, kiedy mam kamizelkę, a kiedy nie. I ludzie po prostu jadą trochę bardziej bezpiecznie, kiedy mnie zobaczą, jakoś rzucam się bardziej w oczy. Może mi się wydaje, ale na serio taką widzę różnicę, bo jak jej nie mam, to jazdę na czołówkę naprawdę często zauważam. Zaznaczę, że to jest kamizelka odblaskowa bez żadnych napisów typu Polska czy coś, bo jakby nie chcę się tutaj upodabniać do służb. Wiem, że niektórzy sobie chwalą te kamizelki z napisem Polska, ale moim zdaniem ten napis ma dwie wady. Po pierwsze, niektórzy mogą się wystraszyć, że jedzie za nim policja i po prostu będą zamulać przed wami. A po drugie, taki napis denerwuje niektórych kierowców, że na przykład dali się nabrać i naprawdę na motocyklu nie chcemy, żeby ktoś nam coś odwalał, bo bez względu na to, czy możemy, czy nie możemy, czy mamy rację, czy nie mamy racji, no jeśli ktoś nam będzie odwalał na drodze, to my na motocyklu jesteśmy w większym niebezpieczeństwie niż osoba w samochodzie. I tyle w zasadzie. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Jeździcie w kamizelce czy bez? Strzelam, że większość z was bez, bo po prostu widzę to, jak są zloty chociażby, że większość osób jednak jeździ w normalnej kurtce i oczywiście tutaj jakby nie neguję tego, każdy jeździ w czym chce, ale ciekaw jestem waszego zdania na ten temat. Trzymajcie się, cześć!